Siemano, dzień, dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Z tej strony Pusz Barber. Może mnie widzicie na tym filmie. To, że... to, oznacza, to, to, że to że ci... oznacza że. Nie widzicie 30 tysięcy łapek. To, się, się to w górę że cię i widzą. Lubicie mnie oglądać, tak, że... To, że Cię widzą na tym kanale, to jest tylko i wyłącznie fart, bo wbili bardzo dużo łapek w dół i miałeś, nie farta. Wbij dużo, nie miałeś farta Nie wbili dużo, miałeś dużo. Po prostu widzowie mnie czuchają są mnie. Napiszcie w komentarzu, że po prostu lubicie push Barbera i chcecie, żeby był tam. Ja lubię, ale tylko Pusz Barbi. Twoją to... damską wersję. Weź mi puszej bo to są zjadliwe, stary. co ty robisz? Fuu. Nie zbliżaj się do mnie, nie zbliżaj się do mnie stary Dobra, te pasa się nie tak zgadam. W każdym razie witam państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta I w dzisiejszym odcinku sprawujemy huragana Wziąłem dla niego super, ekstra, fajną dupeczkę Która zrobi dla niego nic, ale on dla niej wszystko <laughs> Zaprowadzimy normalną dziewczynę i będziemy mówić, że huragan będzie musiał robić rzeczy się dla tej dziewczyny. dziewczyny, że musi się poświęcić, bo to jest wyjątkowa dziewczyna, musi się poświęcić, żeby mieć wyjątkową dziewczynę, Musi dla niej zrobić dużo trudnych rzeczy. No i na no i tak będziemy miała go w dupie. W sumie ta dziewczyna by chciała, no no by gruś nie ma. Jeśli jest jakaś dziewczyna, która chciałaby huragana, napiszcie w komentarzu, że chce huragana jako męża. Stary, ale to troszeczkę jest chamskie, że tak mówisz, że żadna dziewczyna by go nie chciała. No, a która by chciała? <laughs> o brzydku jeden A to, że jestem gruby, to nie znaczy, że jestem upośledzony, nie są upośledzony. A ja nadrabiam charakterem. Tak, nadrabiasz charakterem. To ogłoszenie, które by chciała barbera. Proszę pisać w komentarzach. Albo do mnie na Instagramie pusz Barber. Nie. a nie. ja odpiszę. <laughs> Jeżeli jesteś nowy na kanale taki sam czerwony przycisk, jaki jakim na moim padusku, zostaw tam na dole, a mi nie pozostaje. Nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Dobra, Ta Laska zaraz przyjedzie, ale muszę ci powiedzieć, że ta Laska jest takie 6,5, może 7 na 10. Mm -hmm. eee, chociaż nie, jak popatrzysz z bliska, to jest tak 6 na 10. W każdym razie liga huragana no to jest troszeczkę inna liga, rozumiesz, musisz to pomnożyć razy ile? ile razy ile byś to pomnożył? Razy 4 nie no tak nie przewajem, razy 2, razy 2, no to tak 12 na 10 dla huragana. Czyli będzie no to stary, no dla niego to będzie, nie wiem, no jakby dla niego przyjechała modelka z Dubaju. Chyba do Dubaju przyjeżdżała modelki. No ale to ta czar, już wraca z Dubaju po ciutku rościach, nieważne. Aha, no to w sumie tak. No to dla niego i tak by była super liga. Dobra, w każdym razie. <noise> yeah. No rozumiesz jaka to jest liga akurat, tak? Rozumiem. Starą brwi nie ma nawet. No nie ma brwi, bo moją goliłeś, to był twój pomysł, to <noise> twoje zadanie na razie. No ale <noise> no zobacz, bez tyłu brwi. <noise> nie będzie mógł to robić różnicy tak naprawdę Laska powiedziała, że zagra wszystko, także widzowie Laska powiedziała, że powie i zrobi wszystko to co my będziemy jej kazać zrobić A on będzie zajachany, że po prostu będzie mieć dziewczynę No to rzeczy takie hamskie, ale przynajmniej damy mu nadzieję Że być może przez chwilę będzie mieć tam dziewczynę To jest chamskie i nie chamskie, jednocześnie, rozumiesz? Ty, a może ona się naprawdę w nim, w nim zakocha i z nim wyobrażasz będzie? Wyobrażasz sobie? A ty a jakbyś się zakochała w nim na serio? Ty to... Myśmy mieli props od widzów A wyobrażasz sobie, że ty się zakocha nim? Nie A ty tobie? Czemu mieli, Dobra, lecimy Polaskę, zaraz będzie. Słuchajcie, dzisiaj e, huragan ma randkę. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Ale A, że ja? Czy tak masz przeciwko coś, ma. to, że huragan ma randkę. No chłopie, ja już nie, Co Ja już huragan? Randkę. randkę. A kto by go chciał? Randka, Skąd ty to nie wiesz. I bo ja mu tą randkę załatwiłem, stary. Załatwiłem mu randkę i chcę nagrać. No, chyba wiesz po co mu załatwiłem tą randkę. Ale żeby dobra, później ją ale... zepsuć? Tak? Nie, żeby ją nagrać. Dobra, ale co. Zobaczcie do... jego zachowanie po prostu? Nie? Nie, wiem jakie będzie jego zachowanie, tylko chcę po prostu go wykorzystać, powiedz. dobra, ja załatwić mu randkę, ale choć już na kim będzie miała randkę. Czy ta dziewczyna będzie, wie? Tak. Ona będzie miała takie wrażenia, wiesz, jak nigdy jeszcze Ale z kim że niby To randkę? Teoretycznie nie powiedziała mi, że to będzie randka, tylko że jest mi do czegoś potrzebna Nie a, wiem jak zareaguje ale, ale powiedziała A, to ona myśli, że to jest, że, że ona jest, ona jest dla ciebie to Ona myśli, że ona tobie jest potrzebna Ale powiedziała, że ja zrobię wszystko, więc To samo, to samo Ale to w sumie wiesz, no będzie to samo praktycznie jak z tobą No, no z żadnej różnicy nie Znalej będzie. No żadnej różnicy ser. nie będzie tylko huragan. Tylko wiesz. Yeah. To... Jakbyś ty jak tam się podmienił, to też by nie zauważyła. Nie, wtedy to już w ogóle to było identyczne. To już by było. Jeszcze jakąby wszedł? Nie, no to no, wtedy to. Wtedy to już jak krople wody. Ładna, fajna jakaś, chociaż chcesz ta, ładna. No taka przejdzie. Dla huragana top model. Czym hey, ona to... się zajmuje, a co chcesz odbić. No, no, bo on ma... Chcesz odbić huragan na widziewczynę, powiedz prosto. Poczekaj, bo on ma cały. Sabot... Cukiernik ogrodnik, a jaki on ma zawód? Szołek, on nie ma żadnego zawodu, co ty Podobno kłamiesz? Podobno. Podobno. Mówi, że, mówił, że jest ginekologiem a, a za, a za, Jest ginekologiem! A. Cukiernik ogrodnik, bez Mam. Ja widziałem certyfikat Certyfikat? No Ale nam mówił, że jest ginekologiem, czemu uprawnienia Dobra, nieważne, w każdym razie e, dziewczyna zaraz przyjedzie i będzie fajnie A ile jej zapłaciłeś? Nic Jeszcze Prawda? <laughs> <Od niej. laughs> Dobra, dawaj do huragana O kurwa o, o, śmierdzi, co tu się stało? Polska sobie pokściłem Stary Chodź tu na Hora. chwilę Odejdź, odejdź troszeczkę Mamy dla ciebie dziewczynę Jaką dziewczynę? No dziewczynę Co wy próbujecie mnie swatać? Nie próbujemy swatać, tylko hrantkę masz dzisiaj Jaką hrantkę? No radkę masz z Żadnych dziewczyn, żadnych hrantek Idźcie mi stąd Ale ja tam nie wejdę, tam taki jeb... No, ale jedziemy cię tam dziewczynę Nie dobra, musimy go przekonać stary Korana! Do. No dobra, no, poczekajmy chwilę, może nikt się przywieczy tam, ja tam nie wejdę 老板。 Już tak nie śmierdzi. Fuh, ale dalej śmierdzi, Stare No, ale nie Pół staj. godziny minęło, pół godziny czytałeś, no. Dobra, słuchaj, no, na pewno nie jesteś no, tej randki? No, na pewno nie. Dlaczego? No nie próbujcie mnie swatać z, z jakimś dziewczyną. Ale słuchaj. Stary... Słuchaj, czy czy Wiesz, co ta dziewczyna powiedziała? Co? Że jesteś mega, mega, mega ciacho, że najchętniej by cię schrupała. Powiedziała, że jesteś taki przystojniacha, że jak się uśmiechnąłeś na tym zdjęciu, bo pokazywałeś mi twoje zdjęcie, to normalnie miała mokro. Stary, jest tak żadna na ciebie jak ja pierdzielę, nie? No, Ciuchów nie mam. Stary, damy ci ciuchy. Damy ci ciuchy. No jak ja wyglądam, tak nie pójdę na randkę. Damy ci ciuchy, damy ci wszystko. Damy ci wszystko, stary. Ja ci łożę włosy. Ja ci ułożę włosy On ci łoży włosy, no, ja wiem, a ja ci dam rzeczy, a wiem, e, co dodałoby ci prestiżu. No, łańcuch dredziarza to kosztuje 40 tysięcy stary. <śmiech> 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 Co tam się działo, No Co się działo? No co? Dubcyli się. <gry> wiesz tak z dziewczyną będę? Że co? Robił się dupcy. Czy ty będziesz? No. Jak ona powiedziała, wiesz, jak ona powiedziała. No jedno, powiedziała, że jesteś albarojca, chodź, ale. A umiesz? Pewnie. Jest pewnie? Jak wiele Szczerze? Nie pamiętam. Ale umiesz czy nie umiesz? Bo za dużo, żeby zliczyć. Tak? Tyle razy? Na razy. raz. Nie, pami nie pamiętam. Za dużo ich wszystkich było. A ile było życiu? Tysiąc? Wie dwa tysiące? Więcej. Od 14 roku życia. Dobra, to, dobra. Ale 3 było? Więcej. Ile było? Tyle lat, od 14 roku do teraz. A ile, ile, ile miałeś? Ile 5 Miałem 14, to był pierwszy raz, a teraz mam 20 To 14. ile 5 tysięcy miałeś? Nie wiem, w, ciągu, w przeciągu tych lat, ile miałem ich wszystkich. Nie zliczyłbym. A będzie 5 000, czy więcej? Więcej. 6? Bo 8. <laughs> Sra stary, on jest przyświatem. No jest. 8 przyświl. tysięcy lat te starą, chyba prawiczkiem. Jest. Nie, nie jest prawiczkiem. Aaa! Tą się panią, chwa... panią... się Lek... chwalił, że jest na prostytutkach. Na panią lekkiego obyczaju. Na no no panią lekkiego obyczaju prostytutka to samo. No dobra, no w każdym razie, no był, bo mu zapłacili za to. Stary, gdyby on miał według by przyjść w rok, jeśli przez rok, nie przez 10 lat, miałby uprawiać seks z. Z jedną kobietą, codziennie z, jed... z inną kobietą, to w 10 lat. Przestałby się z 3650 dziewczynami. No. Czyli on w 10 latach mówi 8000, to musiałby codziennie dwie albo trzy dziewczyny stać. Dwie, trzy różne dziewczyny stary. W każdym roku. W każdym Nie myślę, że on ten może w lat może z dwiema posłankami z No dobra, no w każdym razie. No dobra, no wiadomo, że kłamie, tak? Wiadomo, że kłamie, tylko trzeba teraz doprowadzić do sytuacji, w której on się poczuje jak Alvaro. Dawaj, zrobisz mu fryzurę. Ubierzemy go. Nałożę mu stary tyle, że będzie wlał no zobaczycie. I zróbmy z niego wyśniata. Róbmy z niego stary, że będzie wlaładeł, jeszcze bardziej. I coś, że ja mam teraz łańcuch dać. No. Jeszcze raz nie wejdziesz do Wypierdolę cię z domu. 10 razy ci mówiłem, żebyś nie wchodził, tu rozumiesz? No. Wezmę łańcuch, o tak, to waży 700 gram. Jak ci przypierdolę w głowę, to nie wstaniesz. Czajsz to. Dobra, mordo, nie dramatyzyk. Weź, fu! <grym <grym to ci żałuję, <grym> że ci rękę podałem. Tak? A jak coś się stanie z tym łańcuchem, to nie ręczę za siebie. Dobrze, daj, nic się nie stanie. To on odpowiada. Marantkę. Randkę masz. I no. dlatego mi wchodzisz do pokoju, tak? Sorry. Chciał popatrzeć jak tak, to się ale robi. On mógł wejść spać! Coś takiego zrobić i wyjść! on wbił normalnie do pokoju! Jesteś chory! Dobrze, on chciał popatrzeć, bo on nie wie jak to się robi. A dzisiaj ma randkę. No to może masz jakieś przy okazji dzięki temu dodatkowe... A tu ty! A tu tu nie masz ale może nie wiem, wyzyskałeś jakieś nowe umiejętności dzięki temu? Nie. Więcej w ciągu od wieku, od 14 lat do 24, przewinęło się 8 tysięcy kobiet. To bardziej mam doświadczenie niż ty. Tak. No brawo, ja. Brawo. No mam na ten łańcuch! Ale będzie ja jasne dzisiaj. A jeszcze użyję pasty pusz barbara, puszka. Ale oprócz tego. Ja jej użyję w nadmiernej ilości. Żeby... Użyję 20 razy więcej niż się daje, będzie to wyglądać logicznie. Więc pamiętajcie, jeśli macie tę puszkę, to nie używacie jej zbyt dużo. Dobra, sera, bluza, Akamand Cruz, no to A już ty... wygląda jak Alvaro, dobra, weź siadaj. Ant puszka, puszka. Si Siadaj, siadaj, siadaj. Okay. Musisz wyglądać zajebiście, nie? Ty aż tyle tego? No, musisz wyglądać jak Batman. Żeby nie, zbójcie więcej. Ja nie potrzebuję szybową. One śmie. Dziwnie pachnie to. Śmierdzi, chciał powiedzieć, widzisz? Śmierdzi, to jest czekolada O, może. To jest zapach Co, będziesz dla swojej kobiety dobrze zrobiony? Sębiście będzie sobie. No i jak wyglądam? No powiem ci, że... Kozacko, łańcucha ci brakuje mm. Zabrzmij łańcuch Olej No jednak może być 40 koła Mogę? Nie Jak <laughs> wyglądam? <laughs> Pokaż się, składam Kurada. Jak wygląda? No za stary, wszystkie długie twoje. Stary refleks na całą dzielnicę, nie? Ta, tak dobrze ci bardzo nie tak. zrało, żeby... no. Nie ma drugiego takiego, nie? Maszamiutkiego kozaka, chyba przybiłeś właśnie Huberta i Głodziany. No przybiłeś mnie fakt, że stary już No Na tak pewno jest... nie taką gwiazdę. Ale no, co i ty, takiego celebryty jak ty, ikona. Co ty? Dobra, No teraz no. z tym łańcuchem to Tutaj za dużo w ogóle... sexual tension się robi. Tutaj w no, ogóle no, Dobra, dobra zostawiamy młodych, niech się bawią. Dobra, zaraz przyjdzie ta dziewczyna. No. Jesteś gotowy, mam nadzieję. Wyglądasz nie naprawdę jest. olśniewająco. No. Bosko wygląda, nie. co? Schrupałem cię. Jakbym był gejem, oczywiście, ale nie jestem. Co ty robisz? Czy zaraz skrupię, ja. Jak bombę dostaniesz. Ale ja powiedziałem, że jakbym był gejem. Ale, ja ale ja nie jestem. Ale po, ja, ja powiedziałem, że jakbym był gejem, to ja cię ale nie jestem gejem. No więc ja co ty <noise> e, zobaczcie jakiś tu barber Dobry Barber to zawsze jest pyszny. Wiesz ogólnie to my lubimy Zajebista ta fryzura. Zajebista jest. to do jest, jest lustra zobaczyć Młody normalny włos. Fura Dobrze mura. Dałem sobie fryzurę. O Podobać się. się. Tak dobrze jeszcze nie było. No nie wątpię. Gdzie <noise> jest ta nasencja? No Stary, Nie, nie do jeszcze przy mówisz? mnie. Ale model, co kamuś? To ja, chyba był zły pomysł, jednak że ci ją ogarniam, wiesz? Czemu? No bo widzę, że się napaliłeś za bardzo. prawdziwy Alvaro, nie? Aha, że ty ale jesteś... no ja bym 8000 lasek zrobił też bym był Alvaro. A co myślisz? to będzie. A co myślisz? Uo! Uh, już widzisz! Wiesz on powiedział, że 8000 lasek zrobił. W no wiem, ale co myślisz Czyli... o tej bluzie? O tej bluzie? Tak, no. No, odpowiednia do jego stroju. No tak. Pasuje tak. mu. Lubi się tego. Słuchaj, gener, czy ty wiesz, że jeśli on chciałby przez 10 lat robić 8 tysięcy lat, to on musiałby 3 laski dziennie robić? A wiesz, że to jest możliwe z jego, z jego pędem czasu, to jest bardzo możliwe, nie? Dwie minuty na jednej. Pokaż jak chodzą. <śmiech> <śmiech> dobra, <śmiech> dobra, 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 dobra. Idź się schować, z... dobra. Pora no, po jak, po tak po tak jak co? Po dwóch minutach ze mną. No, nie, nie wątpię. Dobra, słuchaj, schowaj się do pokoju. Mhm. Przyprowadzimy ci laseczkę. Ale pójdź jak model. Nie, tak model nie chodzi. Dobra. Uwidzimy, że jesteśmy w Biedronce. Widzicie No, uśmiechaj się stary. Patrz, uśmiecha się tam stary, zobacz. To ta? O. Siemka. Dobra, no co? Wybieram cię dla Adama i jedziemy. Dla kiego Adama? Jaką barankę zadam miała ja być? No, ja trochę wymieniona na planu, bo... Co, to, co to... N... E, poczekaj, też mam przez chłopaka z kanału. Nowy no, uchwała nowy, uchwała no, nowy. nowy chłopak. Uchwała to muszę go postawić, dobra. Ale to i tak musimy coś wybrać dla Adama. A, ale co, jak dla Adama? No mówię ci, że nie dla Adama. No to i tak coś wybierzemy. Dobra, chodź w chwilę na słówko. ona będzie za damą mieć randkę. Ale nie przyszła się do mnie Przyszła się popatrzeć. Bo ja powiedziałem Bieram tam, jej tam na odpieprz. Ja powiedziałem na odpieprz, żeby ją... Z... Ale co, jakoś... ona jakiś pomidor wybra dla Adama, bo Adam mu Ale niech ona mu kupi żubra i dwie parówki, jakieś najtańsze będzie zadowolona. Dawaj, chodź, w i możemy jej wybrać. Powiem że... On bardzo lubi parówki, mał. Że żadam lubi, tak? Żaden lubi parówki, no? A to nie, to musimy powiedzieć, że to jest ten nowy chłopak, ten bez Boże, no To powiedzmy że jak mu dałem, to znajdę go. na imię, no. Nie wiem. Ja Nie wiem. Wymyśl, Dominik. O, Dominik, Carlo Rossi. Nie wiesz co, on robi troszeczkę tańsze wina, wiesz? Bo ten chłopak ma takie o. specjalne podniebienie, wiesz? Co za 9 lat ty To ja bym chciał. To, to on bardzo lubi, a Marena, Co z tego, że kosztuje? To kosztuje? Co z tego, że kosztuje? O. 50. On, po prostu... On po prostu lubi e, dobre wino, po, po prostu wiszowo. lubi się napić. Wiśniowa to jest e, podniebienie jego pieśni po prostu. Na pewno nie te... Zaufaj mi. W tej samej cenie masz po prostu 3-4 wina. Dwa 2 Nie, mi się wydaje, że 3-4. Jedno musi wypić na starcie. I wiesz co, I ty, przydałoby się, żebyś też wypiła jedno, zanim poje... po, pojedziesz tam w ogóle, wiesz? Ale czemu ty czas wypić tyle tego wina? powiedzieć, że jak wejdziemy do to od razu jedną butelkę na raz. No stary, jak będzie pijana, to może jej się spodoba. Ja myślę, że cztery budynki nie pomogą, żeby podziała to jest No stary, problemem. wiesz jak jest powinien. Na drugi dzień budzisz się z laską i coś jest z nią nie tak. Ale stary, tam to... Aż, ta, to, aż ta, to nie da się, to jest high level mordo, high level. Da się stary, da się, to przejdzie. Mówię Zobaczy, ci, że przejdzie. Nie przejdzie, nie ma opcji. Zanim wejdziesz, no to napisz się tej amarenki po prostu, żebyś... No wiesz... Żebyś wiedziała ale na dużo. co się piszesz po Bo chłopak jest naprawdę raz. przystojny możecie zamurować po prostu nie? Żebyś była bardziej otwarta dla niego Wydaje, wydaje mi się, że jeszcze powinnaś łyczka wziąć Jeszcze, musiałbym wziąć Nie, serio, jeszcze łyczka No i widzisz grzesna dziewczynka, jeszcze łyczka weź Jeszcze łyczka Jeszcze, ale to są chybki o. Uh. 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 No i jeszcze ci trochę zostało Ale to wypiła szybko, nie? Wiesz co, przydaje się to myślę Poczekaj, teraz niech to ci wejdzie, weź te trzy kolejne, które masz tutaj. I zacznij pić. Chłopak jest bardzo przystojny, dlatego nie chcę, żeby się zmurowało po prostu. Nie chcę, żebyś. Dawaj się, Nie, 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 mo Idziemy. może nikt nie będzie aż tak pijany. tak pijana, stary. Może nikt nie będzie aż tak pijany. Stary, ja, ja nie wiem, to jest na nie wystarczy chyba. Co no, to się ma, jest mój kawaler ukochany. E, kawaler jeszcze jest u góry. Uragan Uraga się jeszcze ogarnia. Uraga się jeszcze ogarnia? No. On do się doma. robi na bóstwo, na bóstwo? bóstwo się robi. Ale ogólnie, ogólnie powiem ci, że huragan wziął lekcję od Was dzisiaj. Ale łańcuch Zajebistą, także może sobie w końcu poradzi. Łańcuch mi zabrał, to jest jedna sprawa, ale. Więc seksowalec już nie ma Co? Jak masz na wyglądają? Ty a, uderzyła Cię ta maryna? Nie. Czekaj! Wiesz, ona ma rękę tak bizerowalną Pi, pij, Dużo pi. Ale na pewno ci na dobre to wyjdzie Będziesz tylko, się lepiej czuła, tylko komfortowo lepiej, Tylko lepiej mam. To ci może Może będzie w końcu przystojny Może, ale może Nie marek. widziałeś go po 20 minutach Nie widziałeś że jeszcze? Tobie można powiedzieć to Taki samo Jakbym się napił, to może też o tobie zdanie Co? Co? Zamknij pysk Co on powiedział? Będziesz pić, ty kurwa Nie, Jeśli <noise> go <noise> jeszcze nie widziałaś, to żałuj, serio żałuj tego Słuchaj Czeka już na Ciebie na dole. Tak? I, idę jeszcze na Drodziarza yy, spytać, jak tu się robiło, bo już trochę zapomniało się, nie? Ale stary, mówisz że tysięcy lasek. No wiem, ale trochę wiesz, czasem się zapomina, nie? Takie rzeczy, wiesz, coraz starsze jest to, nie? O, tym razem zapukałeś. Mordo, mam takie pytanie niefortunne. Jak to ja ogółem, bo ja widziałem, jak Ty to robisz, nie? Da, dasz mi jakieś wskazówki, nie? Nie. nie no, musisz mu dać, daj mu jakieś wskazówki. Co ja mam jej mówić? Słodkie rzeczy, słodkie rzeczy to? do ucha Tak a. słodkie jak Myś to no? marano I przy tak, no. do do Musisz się zbliżać no. do niej, no. jak najbliżej twoja głowa musi wylądować no. przy jej twarzy, rozumiesz to? No. I tak zaczynasz grę wstępną, Aha. a później ją bierzesz, tutaj, no. bierzesz. Wiadomo, tutaj na dole no. coś wiesz, tutaj no. No. niżej, niżej, niżej i no. do pokoju. Dobra. Dzięki młodo. Okay. Spoko, wystarczy Piona. ci? Tak. Wystarczająco ci powiedziałem? Tak. W poradzisz? Tak. Dobra, słuchaj, twój e, wymarzony chłopak, który będziesz miała randkę, właśnie schodzi ze schodu. Bragan, chodź. Huri. A, A? Gdzie? O, ja pierdolę. Cześć. Młoda. Na odwagę. I na na No to jest ta randka. <tryk> <tryk> Napijamy się? <tryk> nie wiem czy mogę. To czy jest twój. Jesteś chory? Nie no, chodź, chodź, chodź chodź na suwałeś słówko. Ale chyba też się nie wpadł. Nie no musisz coś do niego o podejść. O ja podejść i zagrać. No zobacz, chłopak się załamał. Wypij jeszcze jedną nie, bo taki mielki były. Ale to miała być inna randka. Ja żeby z wolała, bo ale... on, on się popłakał. Może? Bo randki mnie mną na pewno nie będzie Ladan, mam dla ciebie Chyba tak masz na imię tak? Nie? Masz Chociaż to ci pomoże Albo patrz, patrz, poczekaj Te włosy takie Przylizane Też nie mój gust I jabłko Żebyś miał z kim noc spędzić. Idziemy pić dalej Ale to jakaś sugestia jest? No. Szczerze? No, co? Szczerze? Szczerze co? normalnie jeszcze oknie. Podoba ci się? Ale co sądzisz, że cię, że cię tak potraktowała? Szczerze? No. Jak w powietrzu. Szczerze? Podoba ci się? Ja się stroję, szykuję, żeby jakoś się pokazać normalnie. A szczerze A podoba, podoba ci się ono? Nie stary, to nie możesz tak po prostu odpuścić. Stary. Szczerze? Nie może puścić przytulę przytulę przytul No odpuścić, ale ty nie możesz odpuścić na to. O, już ci to zrobić. Ale się... Zaraz, zaraz, zaraz przyjdę na słówko. Tylko weź poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. No ale no jak, no masz na kogo czekać. Ja tak. Ale czemu nie chcesz? Za mało z możesz za mało alkoholu, żeby się z tobą przytulać. Ale czemu? Przytulasz. Co? Jak źle wyglądam, czy co? Ja Powiedz no w Nie, zajebiście wyglądasz. To ale chodź, to no, no, Co chcesz? Oh, kur... Masz mi za to zapłacić, no co ty? Co, co to ma być? Ile chcesz? Dwa tysiące. Nie ma opcji. Dwa tysiące i lecimy. Nie ma opcji. Wypijesz to. A co 700 zł. Nie, A co ty nie zrobisz za 2000. 2000? Nie ma to co myślisz? <gry> Dobrze, ty 1000 zł za co? 900. złotych. 1500. Nie, no, 1000, było już 1000. 2000. 900. No jednak ja jestem jeszcze niepijana, więc... Dobrze, może zrobimy tak? 1000 zł i 3 karolowski. Boże. 2000 i 2. Nie, nie ma opcji. I weź 1000, za dużo. Ale 2000, no, Ale chyba. za co? To nie mogło z nim Nie ma z 2 tysiącami Ten dom nawet nie jest tyle żeby się z nim przestać Nie, nie 2000 albo wychodzę Co by na tym? To... Zgódź się Nie pozwalałabym randkę za darmo z biolą i z tym Dobrze Z tym kimś... to, A to za darmo no, to zrobię zrobiła za darmo 2 tysiące Właśnie, a dziecko Dobrze, 1500 zł 1500 Nie, nie, nie nie Ja mam film, jeżeli tak 1800. Czas moja skończył się. Dobra. Dobra, okej. Dobra, nie To zajebiście, idziemy pić No weź swojego twojego chłopaka na pokój no, A z winem? Dobrze, bierz, bierz wino. No jeżeli potrzebujesz do tego wina, ja dam Ale on jest taki bierz. niemowa to dzisiaj. Nie mowa. Osiem, 7, 7, też przecież miałeś takary. na wino? Ale ja tu muszę pić. No ja wiem. Opa, chłopie ty jesteś Weź, wyjdź! Nie na to się omawialiśmy! Halo, halo! Gdzie są moje pieniądze? Najpierw pieniądze! Jakie pieniądze? Co? Rade żadne pieniądze? pieniądze stary. O co jej chodzi? Wiesz. Taka uroda jak ty trochę kosztuje. Jakie pieniądze od? Nie żadne pieniądze. Po prostu e, rozmawiamy o kwestii finansowej, ale to dla, dla niej po prostu, bo ona zostaje tutaj na dłużej i to za coś innego po prostu się rozliczam, bo ona pracuje dla mnie. A to on nie wie. Bo ona jest moją prac. Pra pra nie wie, nie wie. A co ma wiedzieć? A co mam wiedzieć? Co Że o czym nie wiem? Wino. Że wypijecie zaraz wino i zaraz będzie e, fajnie. <laughs> Ty myślisz, że mnie taki winko położy? Bo ja się fajnie bawię, ty jeszcze nawet twójka nie zrobiłeś. Więc spiesz. Szczerze, mnie takie winko nie położy. Jak jesteś taki chętny, to wybije czerwone winko. Dobrze, Zobaczymy, czy zrobisz to samo, co ja. Co? No do dna. Ona wypija całe. Nie wypije całego, nie ma opcji. Nie ma opcji. On nie da rady. Patrz, usypia, usypia już. Nie, to jest nie było. Ona całe wypiła. Dobrze co? Ona wypiła no, całe, daszade całe? całe. Podobno to się lepszy dla ciebie. Daszade całe czy nie? Całe takie wypiła? Tak, się... no. Na strzała. Jeszcze. Na strzała. Na strzała. I, jeszcze I jeszcze później, żebym cię mogła zobaczyć znowu. O <laughs> <laughs> kurde No Dasz ade? Żebyś mógł spojrzeć w lustro. Co to za bubel? Ale... Dobrze wejdzie? Dobrze będziesz wyglądał. Za grubo. Szczerze? Ty mu robiłeś tego irokeza? Szczerze? Zajebisty jest! Co mu zrobiłaś? Patrz, co zrobił! Zrobi, żeby tylko nie pokazać, że wypił to. To, to pokazuje, że wypił, ale tak naprawdę to wylał i w ogóle się nie napił. I łóżko za mną. <noise> moje łóżko. <noise> nawet nie ma na ciu leżeć. Moje łóżko. Szczerze. Patrzcie, to no jest jego łóżko, łóżko. Patrzcie. Drugie Binko, bo widzę, że jesteś tak pijany, że nawet potów nie ściągnąć Moje łóżko. Tak, twoje. No, moje. Jest podpisane? No jest. Tak samo ja mogę się położyć i powiem Moje łóżko. No, no, dziewczynko. No, dziewczynko. Szczerze? Nawet pić nie potrafisz. Szczerze? Gdybyś wypił tyle co ja, to byś wyglądał tak jak ja. A teraz leżysz Opuść. i nawet butów nie potrafisz ściągnąć. Ty robisz wypad. Ty robisz wypad. Przyspokojnie, A ja dobra. zostaję. Ty, droga pani, nie, nie mów. Robi wypad. wezmę? Bo bez wina... masz te wino. wino, to wino. Nie da. Do widzenia. Narta! Wino masz tu wino. Ja sobie renię wezmę ręczkowską mi sobie poradzę. Nie sądzę, bo nawet ręka ci nie wystarczy. Ale dobra! <grym> co tu się wydarzyło? Ja wiem. <grym> ale ty ja nie zapłacę za to, ja ci nie zapłacę za to! Nie masz wyjścia! No jak ty miałeś z tym liliarantkiem mieć? On cię wywalił z pokoju, bo go nie, wyzywałaś cały nie czas. Ja ci nie zapłacę Dobra, Daj wyjś... i <laughs>